Może na początek pomyśl o jakiejś fajnej rzeczy, którą chciałbyś mieć, chciałabyś mieć, o której marzysz, ale na którą cię nie stać. To jest msza akademicka, jest tu trochę studentów, więc przypuszczam, że macie całą listę już jakichś fajnych rzeczy, a przynajmniej tak to bywa w kręgach studenckich. Czy ta rzecz, miałeś okazję już jej kiedyś spróbować? Czy po prostu jest tylko w sferze marzeń? A może ktoś dał spróbować? Może jakieś fajne auto? Przejechałeś się nawet, ale wiesz, że cię nie stać i tak. A może coś z życia studenckiego, może chciałbyś mieć dobry program komputerowy, ale który dużo kosztuje. Legalny, pełną wersję, żeby móc robić tam różne rzeczy, czy to do grafiki, czy jakieś inne. To na studiach bywa problem, a przynajmniej bywał kiedyś. Jeżeli ktoś chciał tak zgodnie z sumieniem używać rzeczy, ale go nie było stać. Mógł sobie ściągnąć ewentualnie jakieś wersje demo, trial czy inne, takie niepełne, takie próbki, które może przez chwilę działały, a później nie. Można tak spróbować, ale później niestety nie da się dłużej używać. Taka wersja demonstracyjna. Tak jak i można właśnie pójść na jazdę testową, czy do salonu, pojeździć samochodem, na który i tak mnie później nie stać. Albo wynająć nocleg w domu, którego i tak nie mogę mieć na razie, a może nawet nigdy. Może nawet to i tak pozostanie wszystko w sferze marzeń. Bywają takie rzeczy. I wtedy spróbowanie tego, czy wersja demo może trochę zasmucać. Niektórzy powiedzą, że nawet lepiej nie próbować wcale. Po co się tylko narobić sobie smaku i później wiedzieć, że i tak nie mogę. Są różne fajne rzeczy. Ale dzisiaj ta Ewangelia, która mówi o przemienieniu Pana Jezusa, Trochę nasuwa mi taką myśl, że Pan Jezus niejako daje taką próbkę, pokazuje wersję demo życia w pełni. Pokazuje, jakie jest Jego życie w bóstwie. Życie, do którego my wszyscy jesteśmy powołani. On uczniom uchyla rąbka takiego w tej codzienności, w której oni szli za Nim, już może nawet cuda im się trochę, no nie wiem czy znudziły, ale może spowszedniały. Już szykował ich na swoją mękę, na cierpienie. Chciał ich jeszcze umocnić, dodać im sił. I ukazuje im swoją chwałę na tej górze przemienienia. Ale ukazuje ją nie po to, żeby oni się później obeszli smakiem, ale żeby wiedzieli, do czego dążą, żeby wiedzieli, kim On jest naprawdę i kim oni mogą być z Nim. I to samo Chrystus chce pokazywać nam i przypominać nam, abyśmy nie zasłabli w drodze. Teraz w tym Wielkim Poście, kolejnym za naszego życia, ale i w ogóle po prostu w drodze naszego życia, abyśmy nie osłabli. Chrystus chce Ci przypomnieć, do czego jesteś powołany. Do życia w pełni, do życia z Bogiem, życia bez chorób, nie w szarzyźnie Warszawy w lutym bez śniegu, nawet jak słońce świeci. Życia, w którym niczego ci nie będzie brakować i nie będziesz cierpieć z tego powodu, że nie masz pełnych wersji programów, które chciałbyś mieć, albo takiego czy innego domu, czy samochodu. Życia na maksa, życia z Bogiem. I dzisiaj Chrystus chce Ci powiedzieć i przypomnieć, że z Nim stać Cię na pełną wersję życia. Bo ta pełna wersja jest przez Pana Boga zaprojektowana dla tych wszystkich, którzy idą za Chrystusem. I każdego będzie stać. Dla każdego wystarczy.
Wystarczy tylko za Chrystusem iść i Jego słuchać. To jest mój Syn umiłowany. Jego słuchajcie.